Cześć kochani, jest godzina 20:10, jeśli nie mylę. Idziemy na plażę. Pokażę wam sprzęt, jaki tu mamy dzisiejszy. I co, idziemy łowić skarby, złom, kasę, idziemy się bawić. Więc pierwszy łupy są, kochani. O! Szukamy. Patrzcie, co za idioci chowają takie puchy. To są to idioci. Jak ktoś tam dał taki link, że Polacy to też ślady po sobie to widać, nie? Po co takie, po co to w ogóle jest, po co? Koniec. Idziemy dalej. No, widzicie. Złom, wszystko. Nie. Tak jest.
Jak rzucę 5 zł, to znajdzie.
Tak.
A nic innego nie szuka.
No do metra, paru. Paru nawet. Dobry sprzęt.
No widzę, że taka.
No musi być. Dwie puszki. Schowane w piasku. Polacy, nie?
To zbieracie?
Nie, na śmiecie, nie? A to jest straszne, nie?
Żeby zakopać, nie, bo tu jest kosz daleko.
No właśnie, nie? Tam jest kosz. No.
Ale coś w swojej karierze wartościowego znalazłem?
Dopiero idę, dopiero.
A, dopiero karierę zaczynasz.
Tak, tam dalej idę.
Dobra.
No, dobrego dnia. Nasza żonka tam jest, szuka, szuka, szuka złomu. O, tak, łowi.
Przejdziemy turystycznie. Zobaczymy, co to będzie. Misa musi swój sprzęt rozpoznać najpierw. Dopiero się uczy. Zobaczymy tutaj w piasku. Słychać? Więc jest tu Żonka koło mnie. Żonka też szuka. Pewnie film dłużej dzisiaj wieczorem dopiero się nauczymy. Co w ogóle może być ciekawego. Kochani, zajmuję się sprzętem. Misi dam ten. Tutaj Misa złowiła takie coś swoim nowym sprzętem. Patrzę budowę Tare 250, więc jest moc. A ja mam tutaj, patrzcie, tego aluminium. W tej chwili mamy godzinę ładną. Już zaraz zanika słońce. Będzie ciemno, ale my idziemy do końca tyle, ile się da. Rano idziemy do wody.
Kochani, już po naszym wypadzie tutaj misa ostro działała i tak. Mamy ogólnie same puszki. Chodź. Wam pokażę, puszkę pokażę wam. Tak, Polacy po prostu śmiecą. Patrzcie. Same jakieś korki, jakieś aluminium jakieś. Widzicie? Jeszcze kapsle, przepraszam, oczywiście jakieś. O, jakieś kapselki oczywiście. Widzicie? O, tu jeszcze mamy polmosy, aluminium jakieś. Tu jeszcze mamy jeszcze jakieś resztę. O, widzicie? Tak, Polacy po prostu śmiecą na polskich plażach. Nie widzicie? Łatwo byliśmy, żadnej kasy nie było dzisiaj, niestety. Ale jutro wejdę do wody, cały. I zobaczymy, co będzie jutro w wodzie. Dziękuję mojej żonie za pomoc. Też się uczy tego nowego sprzętu, też się uczy. Tu widać właśnie, o, P250. I co? I tutaj też jest dzień, jak to mówi Marek Złomiarz, mówił, przepraszam. A tu widzimy nasz robek, aluminium wyłącznie. Pozdro Adi, Egon, Mustafa, Dario, Alfa też przy okazji. No i wszyscy, cześć. Do dziury włożę.